Siemanko, witamy!
Z tej strony Olo i dzisiaj blisterki z Grecji.
Arek! Super rewelacja, tylko u nas greckie blisterki. W końcu przyszła do nas paczka z dalekiej Grecji.
Tak.
Cieszymy się bardzo, że dostaliśmy, to jest pierwsza paczka. Na następnym filmie będzie druga paczka, tym razem z Fantopu, co sobie zamówiliśmy, ale to na razie niespodzianka. Tak, i mamy właśnie z Grecji sześć blisterków. X X L blisterki, tu właśnie piszę po grecku, wszystko ładnie. Cztery y, paczki plus dwie lim-.
Dwie małe i dwie X L.
Tak, i tu są właśnie greckie limitki małe. Taki blisterek kosztuje w Grecji.
siedem euro.
Tutaj jest cena, o właśnie, także fajna sprawa. I co? Dzisiaj otworzymy sobie trzy, żeby nie było tak dużo zamieszania na stole naszym.
Tak.
A następnym filmie też trzy, także Oli losuj.
No to tego, tego i tego. Ten na bok i ten na bok.
Dobra, ten na bok, ten na bok i ten na bok. Oli powiedział, się robi.
Pierwszy otwieram.
No i liczymy na fajne też X X L-ki.
I momentum może.
Tak właśnie, no ho, super by było, abyśmy w końcu trafili momentum.
Chociaż. Wreszcie.
Może z Grecji coś ciekawego nam przysłali. Uwaga, uwaga, Oliver już tam się...
Tadam.
Aha, saszetki najpierw.
X X L K. Mbappé.
Wow, no elegancko.
Paryż.
Tak, i co tam, kto tam jeszcze?
I
Co tam będzie jeszcze?
Ibra.
Wow, Zlatan, no fajnie, dobrze, odsuniemy to na chwilę. Tu jest pierwsza saszetka.
Limitka to Foden.
Mhm.
City. Saszetka.
No i co? Jeszcze ile jest saszetek? Jeszcze dwie muszą być, tak?
Tu jest grecka limitka.
Grecka limicka, <laughs> limicka, limitka.
I
I, i?
I wow! Ruben Perez.
Super, no elegancko. Czyli ułóż to ładnie jakoś. Teraz ja sobie jeden otworzę, tutaj masz ten. Teraz zobaczymy, co mi szczęście, jakie, czy będę miał jakieś szczęście. Tak się mi trochę krzywo otworzyło, ale jest. Dobra, dobra, no to lecimy. Co wylatuje pierwsze? Saszetka. No, saszetka. Najpierw saszetki wyłowimy. Cztery saszetki są. Tu jeszcze dwie. Uwaga, duże najpierw?
Tak.
A chcą małe wyjechać. <laughs> Uwaga, uwaga, jest duża, to napastnik.
Wow.
Karim Benzema. No fajne, bo wszystkie różne na razie. I jeszcze druga, gdzie jest duża. Uwaga, tu będzie pomocnik. Foden. Super, tym razem duży Foden. <laughs> Był mały.
I duży.
I jeszcze dwie małe są. Tak, tu jest ktoś w czerwonym. Wow, z Olympiakosu.
Wow! Bakambu.
Tak, a ta druga to
Havertz.
Havertz Chelsea. No i Oli jeszcze ma jednego do otworzenia.
To tu jest już City, City.
Tak, właśnie, to jest City City.
O, Foden, Foden.
Olympiakos jest w albumie, tak? Był, nie?
Tak, jest.
No i jeszcze jeden mamy blisterek na dzisiaj. Co tam będzie, to tam będzie. Na razie X X L, line-upów nie ma na razie, Oli.
No.
Akurat tak się trafiło, że się line-up żaden nie trafił.
Dobra, dwie duże. To są De Jong i Messi.
Aha, i Messi, no elegancko, czyli Paris Saint-Germain, tak, i Barcelonę.
To Paryż, a Barcelona tu.
Czekaj, damy może ich.
Na dół tu. O.
Nie, czekaj, tak jakoś posuniemy. No właśnie, tego jest dużo tych limitek.
A to Panathinaikos tutaj.
No, Panathinaikos będzie patrzył, nie? Bo nie ma.
Teraz sashet, albo najpierw.
Co ci wyjedzie najpierw.
Dobra, saszetka.
Tak.
Saszetka. Pierwsza limitka to James, Chelsea.
Chelsea, czyli też jest Chelsea tutaj.
Napastnik.
Te daj, trzymaj, ja wezmę te saszetki. No uwaga, uwaga. Napastnik, Grecka, limitka.
I... Wow! Oliveira!
No, prawie jak ty, Oliveira. Czyli Pałok.
Trzy różne drużyny.
Pałok jest?
Nie.
Nie ma.
PAOK, Olympiakos i Panathinaikos.
Pałok jest naklejka. No to dobra, to startujemy. Mamy trzy razy cztery to dwanaście saszetek, nie? Po sześć.
Tak.
Czy ja sobie wezmę też sześć.
Bo tutaj trochę...
Tak, przesunie właśnie, żeby było widać wszystkich. Jest ok? Jest ok.
To pierwsza saszetka. Ach, tu jeszcze.
No. <laughs> No.
United,
Mhm.
Sporting, Fans, Liverpool, Salah, jest Chelsea, Atletico i Sporting.
Chelsea. Dobra, to jedna ode mnie teraz. I uwaga, uwaga. Real Madryt, czyli punkt dla Benzemy, Rodrigo. Znowu Chelsea. Teraz Inter, De Vrij. Dominator Juve. Juve, nie ma Juve. Liverpool, Rising Star, Elliot. Liverpool był? Nie był.
Nie.
I jeszcze jedna karta to koszulki Atletico, Second Skin.
Dobra. Liverpool logo, Bruges, Bayern, Tottenham, y, Milan
Titan. Musiala. Loris. Tak, punkt dla Zlatana.
i Fehervar.
Dobra. Fajnie było, jakby się momentum trafiło. Może w Grecji coś szczęśliwą rękę mieli. Albo, albo i nie. I uwaga, uwaga. Manchester United. Nie.
River Plate. Kapitan Ajaxu Dusan Tadic. Olympique Marsylia.
Mbemba.
Tak jest. Chelsea, Titan Silva, czyli Chelsea kolejny punkt, już się wysuwa na prowadzenie. I jeszcze mamy line-up Olympiakosu, czyli jest punkt dla Bakambu.
Second Skin Marsylia. Juventus Rising Star. United Eriksen. Barcelona.
Ter Stegen, punkt dla Barcelony, tak.
Tottenham i Cisse.
Kulusevski i znowu punkt dla Olympiakosu.
Cisse.
I teraz patrzymy, co na następnej saszetce. Żadnej rarki, Oli, nic na razie, nie wpada, nie?
No.
Co to ma być? Jest Milan, Giroud. Teraz mamy znowu Tadic. <laughs> Przed chwilą był i teraz znowu. Znowu Olympiakos i sam zawodnik na karcie, Bakambu. Teraz mamy Inter, de Brozovic, Titan. Nie, to Magician, przepraszam. Wow, jest City, Giant. Tutaj Haaland. Tak, przesuniemy ich trochę, żeby ich było widać wszystkich. I jeszcze jedna karta to Olympique Marsylia logo. Bardzo często wpada.
No.
Przynajmniej u nas.
Liverpool logo. Fehervar Fans. Stopira. Jest znowu Chelsea.
Mhm. Znowu ten sam. Thiago Silva.
Lech. Znowu Chelsea punkt.
Mhm.
I znowu Liverpool.
Czyli co? Na razie Paris Saint-Germain bez żadnego punktu. A my bez rarki. Ani momentum. No i patrzymy. Jest City. Rodri. Dalej mamy, jest w końcu coś dla Paryża, Ramos. Olympique Marsylia, Mbemba. Znowu Chelsea, na zdrowie, Oli Kovacic.
Dzięki. I.
I Olympique Marsylia, Fan Sanchez i
I.
Logo City. Jeszcze ja mam dwie, a ty? Też.
I też dwie.
Aha. Oho, z dalekiej Grecji Lech Poznań.
Lech logo. Tottenham. Inter. Milan. Punkt.
Jest Milan, tak.
Bramkarz. Bayern i jest Chelsea.
Znowu Chelsea, ale numer. Dobra, to u mnie przedostatnia saszetka.
Zobaczymy teraz tak, z tej strony. Line-up Fehervar. Wow, jest jakaś inna w końcu karta. Top Keeper Jan Oblak. Dominator Vlahovic. Ocampos, Ajax. Kapitan Coates, Sporting Lisbona. I Inter Martinez. I Oli ma ostatnią, a ja zaraz.
Tak. Co tu będzie jeszcze? Marsylia line-up. River Plate Fans. Marsylia Payet. Znowu Chelsea. Olympiakos i City.
Czyli daj mi Olympiakos tu. O. No i uwaga, uwaga, no niestety ani rarki, ani nic. Patrzymy, ostatnia saszetka z trzech blisterków. Greckich blisterków. Co my tu mamy? Second Skin Sporting. Znowu ten Titan. Ej, trzeci raz Silva.
To jest niemożliwe.
No. Bayer Coman. Lech Poznań Douglas. Bayern Monachium Dedic. I jeszcze znowu Chelsea Silva. <laughs> Tym razem na bazówce. Także no niestety nie udało nam się trafić ani momentum, ani rarki, ale wygrywa Chelsea bezapelacyjnie.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć kart.
Potem Olympiakos i City.
Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, też cztery.
Potem Milan i na końcu Barcelona, <laughs> Paryż i Real.
Tak, co dziwne, na tyle saszetek, no dwanaście saszetek, żadna, znaczy jedna karta tylko dla Paryża, jedna dla Realu i jedna dla Barcelony.
No.
Jeżeli myśmy się, Oli, nie walnęli, jak tu mówią, ale chyba nie.
Nie.
Także to były greckie blisterki, także pamiętajcie, mamy jeszcze trzy. Zapraszamy, a i te limitki fajne greckie, tylko w zestawach greckich.
Trzy różne.
Trzy różne i to fajne, no szkoda, że line-upy się nie trafiły, bo są takie małe line-upy, tak?
No.
Ale może w tych trzech, których y, właśnie jeszcze mamy na, na następny film. Także zapraszam na kolejne filmy, tak jak mówiliśmy.
Tak.
Y, następny film będzie z niespodzianką z Polski, z paczki polskiej, z Fantopu, a potem będą następne blisterki.
Fantopu.
Także dziękujemy za dzisiaj, pozdrawiamy i do następnego.
Tak. Pa!